Dobry, dobry, przejadę? Tam jest taki ciężki podjazd, słynny zresztą. Tego się trochę nie spodziewałem. No ale nie wszystko da się przewidzieć, patrząc na mapę. Bukowskie, Jasielskie, Dynowskie, Strzyżowskie i którego Pogórza nie wymieniłem? Oczywiście Przemyskiego. Witam Was bardzo serdecznie. Rafał z tej strony. Mam jakąś słabość w tym sezonie do Podkarpacia, przyznaję, no bo kolejna pętla, a ja znów w tym pięknym województwie, ale nie gdzie indziej przecież znajdziemy Beskid Niski i piękne Bieszczady. No i oczywiście to, co ja sobie cenię najbardziej, czyli Pogórza. I właśnie po Pogórzu Przemyskim będzie prowadziła moja kolejna pętla. Zapraszam Was bardzo serdecznie. A to będzie jeden z pierwszych podjazdów. On chyba nie jest długi, no ale taki właśnie typowy pogórski podjazd, po którym będzie pewnie fajny, szybki, ale też pewnie krótki zjazd. No i takich odcinków brakować mi tutaj pewnie dzisiaj nie będzie. No i tak jak myślałem, trochę szutru teraz takiego fajnego pod gravel, żeby nie było, że jest cały czas asfalt. No w końcu mamy tutaj taką leśno-szosową trasę, a nie tylko szosa i asfalt. Dobry, dobry, przejadę?
Nie, nie pan się kierowcy spyta, czy musi pan tak bokiem gdzieś oby ziemią.
A, kierowcy, dobra. Dobra.
No niestety przy pokonywaniu tego podnośnika drzewa musiałem się uchwycić takiego elementu, który był niestety nasmarowany i brudny. W tej chwili mam całe łapy brudne. Moja piękna kierownica i pomarańczowa owijka już niestety taka nie jest. Garmin mi tam kazał skręcić w prawo, zgodnie ze szlakiem turystycznym niebieskim. No ale droga była strasznie błotnista, a tutaj mam bardzo fajną, utwardzoną, szeroką, wprawdzie troszeczkę tutaj nadrobię, no ale to jest niewiele, a i tak te drogi się później spotkają. No, długi podjazd, długi. Tego się trochę nie spodziewałem. No ale nie wszystko da się przewidzieć, patrząc na mapę. Słyszę samochody, więc chyba zbliżam się do asfaltowej drogi. Więc na chwilę, mam nadzieję, rozstaję się z lasem, ale nie rozstaję się z Pogórzem Przemyskim oczywiście. Zaraz przed Cisową bardzo ciekawy taras widokowy z ławeczkami, z toaletą, można tutaj przyjechać. No i nacieszyć oko pięknym widokiem na Pogórze Przemyskie. Ale to nie jedyna atrakcja ten widok, bo tutaj za mną również, zobaczcie, jest taki ciekawy okrąg. No a to nic innego jak zegar słoneczny, który tutaj pokazuje godzinę i to dość dokładnie, mniej więcej tak około 15-20 minut może jest różnicy, ale poza tym dość dokładnie podaje, więc mała taka atrakcja dodatkowa, oprócz tego tarasu, który polecam bardzo gorąco.
No, jestem już tuż przy zjeździe do hotelu w Arłamowie, ale nie będę tak zjeżdżał. Mało interesujący dla mnie obiekt. Po prostu jeden z hoteli, tyle że bardzo ekskluzywny. Także jadę prosto i teraz już będę skręcał w stronę Kalwarii Pacławskiej. Zatrzymałem się na chwilę przy opuszczonym cmentarzu, chyba w byłej miejscowości Paportno. Tak przynajmniej mapa twierdzi. No oczywiście ciężko tu cokolwiek zobaczyć, bo jak widać wszystko jest zarośnięte. No ale krzyż się ostał, także cmentarzysko jest. Ja teraz podążam już na górę Żytne. Stamtąd liczę na jakiś widok w stronę Ukrainy, no a później już będę zjeżdżał do Kalwarii Pacławskiej.
Jestem bardzo blisko ukraińskiej granicy, na górze Żytne. Teraz będę zjeżdżał w stronę Kalwarii Pacławskiej, no ale na ukraińską stronę mam piękny widok. Teraz wyszło słońce, więc będę musiał stąd uciekać, bo zaczyna się robić gorąco, no ale w Kalwarii Pacławskiej pewnie chwilę odpocznę. Kalwaria Pacławska już za mną widoczna, więc będę teraz zjeżdżał szybko w dół, ale potem nie będzie tak lekko, bo trzeba będzie się troszeczkę powspinać. No ale z samej Kalwarii liczę już na zjazd, bo tam jest taki ciężki podjazd, słynny zresztą, ale ja go dzisiaj sprytnie ominę, bo będę jechał właśnie w dół, a nie w górę. No, opuszczam Kalwarię i teraz będę zjeżdżał takim pięknym zjazdem, który jest dość hardkorowy, jeśli chodzi o podjazd. To taki słynny podjazd pod Kalwarię Pacławską.
Był zjazd piękny, teraz będzie piękny podjazd. Droga kręta 3,5 km. Znak, który wskazuje tylko jedno. Nie ma procentu, więc nie wiem, jaki będzie ten podjazd. Jaki by nie był, to trzeba go pokonać. No, trochę mi ten podjazd przypomina ten z Wetliny do Brzegów Górnych. No bo nie jest taki bardzo stromy, ale jest długi. Cały czas pod górę. Po tym podjeździe teraz nagroda i będzie zjazd w stronę Aksmanic, potem Fredropol i zobaczymy, co będzie dalej. Fort Piąty Grochowce, czyli jestem już na fortecznym szlaku tutaj wokół Przemyśla. Oczywiście nie będę dzisiaj zwiedzał tych fortów zbyt wiele, no ale chyba jeszcze jeden przede mną, a potem już będę szybko jechał do Krasiczyna, bo tam czeka na mnie ostatnia atrakcja, a robi się już dość późno. No i niestety też zaczęło się chmurzyć, więc liczę na to, że deszcz mnie nie złapie. No, prawie 2 km tego podjazdu tutaj pod Wapielnicę, tam z przodu, przede mną, a obok Iwanowa Góra, ona jest troszeczkę wyższa, ale na nią nie muszę się wspinać. No ale tutaj już dojeżdżam. Chyba będę miał kolejną fortyfikację do zobaczenia. Gdzieś tutaj będzie jeszcze jeden fort. Nie wiem, czy ja go znajdę. Mam nadzieję, że tak.
No, okazało się oczywiście, że minąłem Fort Helicha 10 minut temu, no ale nie będę już wracał, nie chce mi się, bo już jest późno. Także będę teraz jechał w stronę Krasiczyna i tam już nie ominę na pewno pięknego zamku, także do zobaczenia w Krasiczynie. O, tutaj mam jakiś punkt widokowy. Nie omieszkam z tego skorzystać. Tutaj na tym punkcie widokowym mała ściągawka dla tych wszystkich, którzy się interesują militariami i fortami. Z tegoż to właśnie punktu można poobserwować te miejsca, gdzie te fortyfikacje się znajdowały. Ta ścieżka, powiem wam, jest ciekawsza niż te forty. Zobaczcie, jak to jest ładnie. Militaria to tak mnie średnio interesują, zwłaszcza we współczesnym kontekście. Powinienem był oczywiście pojechać tam przez las do tego Krasiczyna, jeszcze cały czas po tej fortecznej trasie, ale chcę już tutaj szybko dojechać, bo już jest późno. No nie wiem, czy nie będzie padać, no może nie, ale ten Krasiczyn chciałbym jeszcze odwiedzić w miarę normalnie, więc jadę tutaj główną drogą. No ruch jest oczywiście większy, ale myślę, że szybciej dojadę niż tamtędy. No i na koniec nagroda, 1,5 kilometra w dół, 10%. W to mi graj!